Witam wszystkich widzów tajemitów. Narodziny i zejście, a raczej przyjście i odejście, to nieustanny cykl życia, który panuje na Ziemi oraz we wszechświecie fizycznym. W sumie nasze życie można porównać w schemacie do opowiadania. Początek, rozwinięcie i zakończenie. Ciekawe w tym systemie jest to, że nie pamiętamy, abyśmy się zgadzali, mając wolną wolę na życie na Ziemi i potem na fizyczną udrękę i zejście, które w naszych warunkach nie należy do spokojnych. Ludzie bardzo chorzy, sponiewierani i upokorzeni przez ból niejednokrotnie sami chcieliby decydować o tym, kiedy mogą przejść na drugą stronę. Lecz nieznajomość tego podstawowego tematu, który przejawia się w życiu ludzkim, powoduje, że ci, od których zależy, jak żyjemy, nie są skorzy do uszanowania wolnej woli człowieka i narzucają mu swój sposób pojmowania odejścia z tego świata, niejednokrotnie poparty religijnym strachem. Jednak historia zna takie przypadki, gdzie nie tylko kto inny, jak tylko właściciel nadanego mu życia sam decydował o tym, kiedy odejdzie i w jaki sposób. W sumie często się zdarza, że regulaminy religijne są w stanie nawet wkroczyć w tą sferę człowieczeństwa, stwierdzając, że życie nie należy do człowieka i zostało mu tylko ofiarowane na pewien czas bycia tutaj, na ziemi. Dziwne to stwierdzenie. Jeżeli ktoś coś komuś daje, to się tego pozbywa, a rzecz dana zmienia właściciela. Tak jest na przykład z podatkami. Kiedy je wpłacimy, pieniądze już nie są nasze fizycznie. W demagogii politycznej oczywiście mają nas jako wspólnych właścicieli, ale tak naprawdę to nic z nimi nie możemy zrobić. Robią to za nas powiernicy. Ale wróćmy do tematu, którym jest mors voluntaria, czyli dobrowolna śmierć. Teoria dobrowolnej śmierci zakłada, że organizmy ludzi i zwierząt mają skłonność do samozniszczenia, kiedy znajdą się w sytuacji nie do zniesienia, której nie potrafią zmienić lub kontrolować. Wciąż rośnie zbiór dowodów na ten temat. Dostarczają ich obserwacje rozmaitych zwierząt doświadczalnych, szczurów, kurcząt, małp, nawet karaczanów, a także istot ludzkich w różnorodnych warunkach. Wiele wskazuje na to, że hipoteza dobrowolnej śmierci jest słuszna. Major Harold Kushner, lekarz, który spędził 5,5 roku w obozie jenieckim w Wietkongu, opisywał więźniów, którzy stracili chęć życia i wydawałoby się bez przyczyn naturalnych umierali z braku nadziei.
W jednym z opisanych przypadków więzień niedożywiony i cierpiący na straszliwą chorobę skóry pozostawał mimo wszystko fizycznie i psychicznie odporny, ponieważ wierzył głęboko, że zostanie uwolniony za 6 miesięcy. Kiedy jednak zdał sobie wreszcie sprawę, że obietnica wypuszczenia go była zwykłym, wierutnym oszustwem, wpadł w głęboką depresję, załamał się całkowicie, odmawiał przyjmowania pokarmów, całymi dniami leżał w pozycji płodowej, ssąc własny palec. Ewidentnie coś się w jego postrzeganiu rzeczywistości zmieniło. Po kilku tygodniach zmarł. Kushner doszedł do wniosku, że tego człowieka trzymała przy życiu nadzieja. Gdy jej zabrakło, stracił motywację do walki o przetrwanie. Jego koledzy opowiadali, że często myślał i mówił o tym, co będzie robił, jak wróci do domu. Widział go w snach. Niestety oszukano go i cały ten wizerunek runął i obrócił się w pył. W roku 1954 Kurt Richter ze Szkoły Medycznej Johnsona Hopkinsa jako jeden z pierwszych przeprowadził wiele eksperymentów, które miały na celu zbadanie zależności nagłej śmierci od poczucia bezradności osobnika. Wykonał z początku testy na dzikich szczurach wędrownych, zmuszając je do pływania, póki nie zdechły z wyczerpania. Rozumiemy, że to kontrowersyjny eksperyment, ale nie bądźmy zaślepieni. Cały zasób specyfików medycznych i w ogóle wszystko, co posiadamy, to wiedza nabyta przez doświadczenia i eliminację nieodpowiadających nam wyników. Przecież jej nam nikt nie podał na talerzu. Okazało się w tym eksperymencie, że szczury, które najpierw przytrzymywał mocno do czasu, aż przestawały walczyć, często po wrzuceniu do wody natychmiast nurkowały w kierunku dna i topiły się. Szczury, których nie przytrzymywał, pływały nawet do 60 godzin, zanim utonęły. Ewing poczynił podobne obserwacje dobrowolnej śmierci z bezradności wśród karaczanów. Kiedy udało mu się dokładnie rozpracować hierarchię wśród karaczanów, stwierdził, że osobniki podrzędne, atakowane szczególnie często i przepędzane przez karaczany dominujące, zazwyczaj bardzo szybko umierały, nawet wtedy, gdy nie doznawały fizycznych uszkodzeń. W badaniach zachowań człowieka znaleziono przekonywujące dowody na hipotezę dobrowolnej śmierci wśród jeńców wojennych, więźniów obozów koncentracyjnych i innych ludzi nagle poddanych psychicznej presji stanu bezradności i pozostawionych w sytuacji bez wyjścia.
Innym przykładem cytowanym przez Davida Hendina w książce Śmierć jako fakt z życia jest znacznie wyższy współczynnik umieralności wśród wdów i wdowców niż wśród ludzi w tym samym wieku, którzy nie utracili ukochanej osoby. Dr George Engel, psychiatra z Wydziału Medycyny Uniwersytetu Rochester, który 3 dekady badał szczegółowo psychologiczne przyczyny różnych chorób, określa to zjawisko jako syndrom poddania się. Uważa on, że osoba, która znalazła się w stanie bezradności i rezygnacji, czuje, że nie jest w stanie poradzić sobie z żałobą i pada ofiarą stresu. Czasem u osieroconej osoby pojawiają się symptomy takiej samej choroby, na jaką zmarł ktoś bliski. Kastenbaum i Eisenberg, autorzy książki Psychologia śmierci, poszerzają pojęcie dobrowolnej śmierci o koncepcję zjawiska, które nazywają pragnieniem śmierci. Uważają oni, że jest to bardzo specyficzny czynnik psychologiczny, dający się wystarczająco precyzyjnie zidentyfikować i zmierzyć. Na poparcie swojej teorii cytują badania lekarzy, w których mierzono ów czynnik u pacjentów z nieuleczalnym nowotworem złośliwym w celu określenia przewidywanej długości życia. Jak się później okazało, udawało się to z dużą dokładnością. Martin Seligman, profesor psychologii na Uniwersytecie Stanu Pensylwania, twierdzi, że istnieją niezbite dowody wskazujące na fakt, że niektóre osobniki, zarówno zwierzęta, jak i ludzie, ulegają całkowitemu rozpadowi psychicznemu i w rezultacie nieuniknionej śmierci, kiedy postawi się je w sytuacji bez wyjścia. Ponieważ początkowe przyczyny takich incydentów są niezwykle zmienne, uważa on, że nie da się wytropić jednego konkretnego wydarzenia, które powoduje poczucie bezradności. Niemożność wskazania jednej fizycznej przyczyny nie powinna, zdaniem Seligmana, być przeszkodą nie do pokonania na drodze do psychicznych prób zapobieżenia dobrowolnej śmierci z poczucia bezradności. W życie człowieka postawionego w sytuacji bez wyjścia należy wnieść element kontroli instrumentalnej, to znaczy dać mu możliwość wpływania na swoje środowisko. Jako praktyczny przykład takiego sposobu działania profesor podaje świeżo pozyskane dzikie zwierzęta, które bardzo często z niewiadomych przyczyn zdychają w drodze do ogrodu zoologicznego. Należy im zatem stwarzać sytuacje dające poczucie sprawowania kontroli nad własnym losem. I tak na przykład Al Markowitz z Oregońskiego Centrum Badań Zoologicznych w Portland pozwolił badającym pod jego opieką małpom kontrolować ilość otrzymywanego pożywienia, nie wydzielając im automatycznie z góry określonej porcji. Dzięki temu zabiegowi zdrowie małp uległo szybkiej poprawie.
Podobne obserwacje poczynili trenerzy zwierząt wodnych. Stwierdzili oni już dawno, że u świeżo złapanych rekinów można zlikwidować poczucie bezradności, uwiązując je na smyczy i przeprowadzając kilka razy tam i z powrotem przez basen, do którego je wpuszczono. Uczy to ryby, że mimo wszystko mogą one działać w sytuacji, która początkowo wydaje im się beznadziejna. Wielu badaczy, analizując temat dobrowolnej śmierci, skierowało swoją uwagę na Azję i tamtejszą kulturę. I tak zrodziło się pytanie, którego przyczyną były informacje o buddyjskich mnichach, którzy potrafią odejść z tego świata na własne życzenie i na własnych warunkach. Czy to prawda, że niektórzy mnisi buddyjscy mogą umrzeć, siedząc w medytacji i skąd wiedzą, że zaraz umrą? Istnieje medytacja, która pozwala zachować świadomość momentu swojej śmierci, tak aby po przejściu na tamten świat móc przeżyć go świadomie. Skąd mnich może wiedzieć, kiedy nadejdzie czas jego śmierci, a raczej przejścia? To lata medytacji i poznawania siebie do mistrzowskiego stopnia, takiego jak ci mnisi, którzy poświęcili swoje życie, aby żyć w pokoju w swojej misji oświecenia. Jest pewna historia o mnichu, który zdał sobie sprawę, że jego czas nadszedł. Wyjaśnił to swoim uczniom, którzy zaczęli się śmiać. Myśleli, że mnich żartuje. Więc mnich zapytał: w jakiej pozycji chcecie, żebym umarł? Jeden z jego uczniów żartobliwie krzyknął: stań, mistrzu, na swojej głowie. Dobrze, niech tak będzie, powiedział mnich. Przyjął odwróconą pozycję lotosu, balansując na głowie i pozwolił sobie na ześlizgnięcie się do życia pozagrobowego. Uczniowie oniemieli, a psychoanalitycy zastanawiają się nad tym, czym w ogóle jest zejście do innego świata. Odejście na własnych warunkach to jedna z cech wolności człowieka. Niestety, tak jak inne, zostały one stłamszone, okryte regulaminami, zakazami i demagogią religijną opartą na strachu i kompletnym poddaniu się woli bogów występujących w różnych religiach, co daje kapłanom nieokreśloną władzę. Rozwój moralny nie polega na stosowaniu regulaminów, zakazów i nakazów pochodzących odgórnie. Rozwój moralny następuje wtedy, kiedy napędzająca ciało fizyczne jednostka eteryczna zacznie wibrować zgodnie z boską naturą, która ogarnia cały wszechświat. Kończąc, warto zadać sobie pytanie, na ile jesteśmy dzisiaj wolni, na ile jesteśmy decyzyjni, czy potrafimy żyć zgodnie z boską naturą, czy możemy wybrać w ogarniającym nas systemie, u kogo i gdzie chcemy się leczyć. W końcu, czy to my decydujemy o naszym życiu, czy też decyduje ktoś za nas poprzez stworzone procedury?